No hej. Od jakiegoś czasu próbuję podłączyć do aparatu mikrofon zewnętrzny. I dzisiaj też to próbowałem zrobić i przydarzyła mi się taka fajna sytuacja. Tak? No bo mikrofon podłączam i on teoretycznie powinien działać, ale nie działa. I na przykład podłączam taki mikrofon odpięty od słuchawek, tak? I on jakoś tam sobie działa. Ale podłączając już taki mikrofon, on już sobie nie chce działać. No przynajmniej jeden kanał powinien nagrywać, tak? No i sobie chciałem sprawdzić, czy gdy podłączę słuchawki, takie telefoniczne do telefonu, to czy będzie działał tam właśnie mikrofon. No bo jacki są dzielone na kilka części, tak? No i to jest najprawdopodobniej przyczyną z racji tego, że aparat wybiera sobie, z którymi będzie współpracować, z którymi nie. No ale okej. Chodzi o to, że w tej chwili mówię do słuchawek. Żeby było jasne, do słuchawek. Nie do mikrofonu w tych słuchawkach, tylko do słuchawek. Teraz mówię do mikrofonu w tych słuchawkach, a teraz z powrotem do słuchawek. Tego. Mówię do tego. Mówię do tych właśnie elementów. I teraz odsuwam od ust. Mówię coś tam sobie mówię. I przysuwam sobie do ust i mówię sobie coś tam mówię. I im bliżej, tym oczywiście membrana zaczyna drgać, powietrze zaczyna drgać yy, i membrana zaczyna produkować jakiś tam prąd, który właśnie zaczyna się zapisywać. Ale troszeczkę yy, mnie to zaskoczyło, że po prostu będę mówił do słuchawek, będzie to się normalnie nagrywało. Oczywiście, no, tak są zbudowane mikrofony, ale, ale no nie sądziłem, że, że mnie to spotka właśnie dziś. Nie dwudziestego drugiego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego drugiego, tylko dwudziestego czwartego. Takie odkrycie. <laughs> Dobrze, lecę szukać sobie jakiegoś mikrofonu do aparatu. Trzymajcie się, hej!